Dzień dobry, Mateusz Szymkowiak, kłaniam się nisko ze Stalowej Woli, Podkarpacie. To jest kolejny przystanek tegorocznej trasy Polska od Kuchni. Rozgośćcie się w naszym festiwalowym miasteczku.
Jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich w Mazurach, Mazurzanie. Działamy już od bardzo wielu lat. Na dzisiejszy konkurs przygotowaliśmy taki nasz tradycyjny placek, który się nazywa kasiok. Jest to ciasto drożdżowe z nadzieniem z kaszy jaglanej, czyli kaszę się gotuje, robi się ciasto drożdżowe, tradycyjne ciasto drożdżowe. I to nadzienie, kasza jest gotowana na mleku, jest słodzona i wychodzi kasiok.
Dzisiaj jesteśmy w Stalowej Woli, jesteśmy już po konkursie Festiwalu Polska od Kuchni, Festiwalu Kół Gospodyń Wiejskich i mamy w konkursie kulinarnym trzy miejsca. Trzecie miejsce, no właśnie, cudowny i fantastyczny korowaj, korowaj weselny. Bardzo dobry, bardzo smaczny. Miejsce drugie, no właśnie, miejsce drugie robiliśmy maczkę z kaczki, czyli taką zupę, która jest zagęszczana e, tłuszczem z kaczki, plus fajnego gryczaka. Gryczak, czyli taki właśnie pieróg z samej kaszy gryczanej. I pierwsze miejsce, znowu królowała kasza, tym razem kasza jaglana i kasiok, czyli podobny pieróg z kaszy jaglanej.
W słonecznej Stalowej Woli wyłoniliśmy dwie kolejne Miss Wdzięku. Wszystkie panie były przepiękne, natomiast wyłoniliśmy dwie zwyciężczynie. Serdecznie gratuluję pani Magdalenie i pani Jolancie.
Jestem z Koła Gospodyń Wiejskich w Dymitrowie Małym i ogromnie się cieszę, że udało mi się zdobyć ten zaszczytny tytuł Miss Wdzięku Województwa Podkarpackiego. Widzimy się w Warszawie, do zobaczenia!
To nie jest mój pierwszy raz w Stalowej Woli i ja dobrze wiem, że na Stalową Wolę zawsze można liczyć. Podkarpacie, bardzo dziękujemy za ten przystanek Polski od Kuchni, a my ruszamy dalej. Dokąd jedziemy? A na Górę Polski, do Zachodniopomorskiego. Będziemy w Koszalinie.